Dzień dobry, szósty, szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dzisiaj jeszcze Wam tutaj pokażę, jak wygląda, jak wygląda Marzenin. Znaczy się, jak wygląda Marzenin, to nie, tylko droga prowadzi na Marzenin. Droga prowadzi, tu nie wiem, jakieś są radary postawione, puszki, nie wiem, aktum, aktum będą później nadawać chyba. Lampy. Lampy to są lampy, które, które dezynfekują po prostu wszystko, co się da. No i tam jest e, dalej e, zrobiony ten kawałek drogi. A tutaj, a tutaj jak widzicie, jak widzicie, dziura na dziurze. Szwajcarski ser, nie? E, później przyjadą z taką maszynką, nasypią tego, tego wiecie. O, tak, tak. I te dziury, te dziury, co były, to te dziury zrobią się, zrobią się ponownie w tym miejscu albo obok, bo to są takie dywaniki. To są takie unijne dywaniki, nie? Dzisiaj byłam w Drezdenku. Nawet się nie spodziewałam, że pojadę do tego Drezdenka. No ale, ale pojechałam. I tak jak widzicie tutaj, o, osłonki jakieś pozakładane, nie? Tak. Rzeczka tutaj płynie, płynie sobie, płynie. Skończyły się dobre czasy. Skończyły się dobre czasy. Zaczniecie się w końcu e, zabierać za inwestycje, które są potrzebne ludziom, a nie tylko Unii. Nie tylko Unii. Pierdoły tylko robić, proszę. Tu był kiedyś prawdopodobnie bruk i na ten bruk położyli ten dywanik. Dywanik, bo to koło asfaltu w ogóle nie leżało, nie? Jeszcze byłam na Kawczynie dzisiaj, byłam też na polu. Yy, tak, także dzisiaj troszeczkę pojeździłam sobie. Tam też jest ser szwajcarski, bo przed wyborami zawsze coś tam robią, żeby ludzie przyszli, zagłosowali na nich, a oni wygrają. A oni wygrają kasę dla siebie. Kasę dla siebie i nic więcej. O, widzicie tutaj sobie. No, jak zwykle śmieci, buteleczki. Tak, to, to jest wszędzie. To jest po prostu wszędzie. Przejdę na drugą stronę, bo gdyby coś tu jechało na tym zakręcie kiedyś, kiedyś o mało co, to policja by się ze mną tutaj zderzyła, bo tak goniła jakiegoś tam przestępcę, że nie zwracając uwagi na innych użytkowników drogi. Tak, wszędzie, wszędzie syf. Wszędzie są śmieci, a oni pieniądze biorą ile się da za te śmieci i nie sprzątają nic. Ludzie też rzucają, ludzie też są po prostu, już nawet nie wiem jak to nazwać, bo dzieci uczą w szkołach, wszędzie uczą i później idzie taka babcia i rzuca ten papierek. Więc, bo, bo nieraz już widziałam, nieraz, jak to się dzieje wszystko.
Proszę bardzo. Drezdenko. Drezdenko. Karolina Piotrowska, pan yy, Drzemałowski, tak? Yy, bo muszę mieć zapisane na kartce, inaczej to nie pamiętam. Z twarzy pamiętam, z twarzy pamiętam. Pamiętam, jak potrafi być bezczelny. Yy, sekretarz, sekretarz, sekretarzowie, wszyscy sekretarzowie są obsadzeni. Obsadzeni, po prostu korporacja. Oni yy, są prezesami tych firm zarejestrowanych za granicą. Jeszcze przejdę się ten kawałek, bo tutaj jest zawsze problem z tą drogą. Przejdę się ten kawałek, akurat jedzie samochód. Mało, że ta droga jest wąska. Już miałam wam nagrać, jak tam nagrywałam ten plac zabaw, ale później, no nie zawsze mam czas. Także zrobili tam ten kawałek do... Tu jest Niegosław, o widzicie? I tu ja nie pamiętam, nie pamiętam, żeby kiedyś ta droga była porządnie tutaj zrobiona. Tu nie ma nigdy pieniędzy na tą drogę, bo to pewnie jest wojewódzka. O, widzicie? Niemieckie, niemieckie kamienie. No to jest niemiecki bruk, po niemiecki bruk. Bo oczywiście tutaj był teren niemiecki, tak jak oni mówią. No i tutaj teraz Niemcy chcieli wrócić. Niemcy, co niektórzy cwaniaki, land miał powstać. I chcieli tutaj sobie wrócić. Nie denerwuj się. Nie denerwuj się. Tak. To jest bezpieczna, bezpieczna droga. O. Oni tego nie widzą. Oni tego nie widzą, bo po prostu tutaj nie dostali zlecenia z Unii. Unia jeszcze nie przewidziała, żeby tutaj coś dla ludzi zrobić. A oni wykonują jak baranki polecenia. Widzicie? No. Tak jest do końca. Tak jest do końca. Cała droga. W drugą stronę jest to samo. Znaczy się od zakrętu później jest zrobione to, co wam już nakręciłam, pokazywałam, jest zrobione. No jeszcze się trzyma. Jeszcze dywanik, dywanik asfaltowy się jeszcze trzyma. Yy, mieszkańcy też nie widzą tego. Mieszkańcy nie protestują. No, bo każdy, każdy sobie załatwia jakiś biznesik. Yy, dzisiaj widziałam, pan Klawczyński startuje już do Rady Powiatu. Co on będzie się do Drawska tam pchał? On się pcha wyżej. Po jeszcze większe pieniądze. On więcej rurociągów będzie mógł wtedy sobie porobić. Więcej wody będzie mógł sprzedać. Tak, kochani, tak to wygląda.